Jedziecie, chłopy. Go, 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 go. Dawaj, dawaj, ciśnij, ciśnij, lewe, ciśnij. Ciśnij, bo się rozbije na turbulencjach. Dawaj! Rotacja. Uj! Uj! <laughs> Mówiłem turbulencję. Ledwo to uratowałem. <laughs> Ledwo. Z kapem nie powinno być problemu, ja mam cztery amramy, jakby, jakby co, to zrobię. Eee, Master Arm, Air to Ground, Power, Power. Ok, wyłączyć dopalacz jakby co. Eee, jeszcze dogfight switche, H S D, H S D, T W S, trzydzieści stopni, osiemdziesiąt mil. Dobra. dwadzieścia cztery mile, hot, ale to jest w takim razie Teges. Dobra, ja spróbuję pociąć trochę ósemki, czyli wejdę sobie na tabelę drugą, mam dziewiętnastkę, dziewiętnastkę można było też kliknąć. Teraz yy, tabela, yy, tabela, oj, nie to chciałem nacisnąć. Tabela druga, search dziewiętnaście, piętnaście i zobaczymy, gdzie jest ósemka. Wystrzeliłem w Harma w dziewiętnastkę, czyli ten harm powinien... To nie jest mój harm. Ktoś wystrzelił harm w okręty? Nie strzelajcie harmów w okręty, to jest szkoda harmu. To jest mój harm. Brak datalinku, tak. Zdecydowanie też się zgadzam, panie Aborigen. Kto wystrzelił cztery harmy w okręty? Kto, kto to taki mądry był? <laughs> I nawet one do, do niczego nie doleciały. <laughs> Mój harm, żeby nie było, też nie zniszczył tej Tunguski. Ale przynajmniej wiem, gdzie jest. Jak skoro wiem, gdzie jest, to mogę sobie wejść w S M S, wybrać mawy i zaraz zniszczyć ją za pomocą po prostu ataku.
One two Magic two one Bra zero three five four ninety at eighteen thousand cold.
A najpierw do góry. Trim w prawą stronę.
Dobra, ale tutaj powinna być yy, inna rzecz. Mój harm, gdzie uderzył, to mniej więcej w ten punkt. Ok, więc podlecimy tam. Zobaczymy, zaatakujemy. Ustawię sobie Mavericka jako S O I. Można go zoomować, naciskając przycisk Right F O V Button. Chciałbym wiedzieć, kto te harmy wystrzelił w tamtym kierunku. To wyglądało jak w okręty, ale to był bardzo słaby atak. Dobra, i gdzie mój Maverick patrzy? Gdzieś. Zrobiłem T M S, żeby go zresetować. Zoom. Przesuwam teraz głowicę. I T M S do góry. Teraz. Ojej. Teraz. Jest lock. Rifle. A drugą. Drugiego gościa. Zoom. W tych panów. Nie to. No, chwyć. Rifle. Spadamy. Do, e, dopalacz. Czaf, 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 czaf. Do góry. Siódemka mnie widzi. I to jest S H Q siedem. To jest taka tunguska, tylko że chińska. Splash jeden.
Magic two one,
A ten Maverick powinien chyba jeszcze lecieć.
one hundred forty.
Jeszcze leci splash drugi. <laughs> Nice. Czy one muszą się trzymać minuty grzać? Tylko ja go kliknąłem po starcie. Jakbyś zobaczył na streamie, to ja kliknąłem szybciej, dlatego był już przygotowany. Dobra, wejdziemy na H U D-a i co H U D widzi? Sprawdzę jeszcze H S D. Wyłączę depresa. Widzę, że coś leci, ale jest jeszcze daleko, więc się tym nie męczę. E, ok, centralna pozycja. Przełączam się na H U D-a. H U D widzi, zoom, zoom, zoom. H Q do Giry. I jeden, jeden coś. To nie będzie piętnastka, bo piętnastkę bym widział na tym, więc to możliwe, że to była dziewiętnastka, którą sprzątnąłem. I teraz H, H T S szybko, to jest H Q, które też zniszczyłem, szybko nie wyrzuci wam informacji stąd. On ma jakieś dwie minuty pracy. Threat. To jest minuta skanowania i on, żeby to wyrzucić stąd, żeby się zmieniło w zielone. Zielone oznacza, że H T S od dwóch minut nie miał informacji od tego zagrożenia. Jeżeli zniknęło, to znaczy, że kolejne dwie minuty minęło od tamtego, tamtej rzeczy. Mniej więcej. Dobra, polecimy na ósemkę albo piętnastkę. Tabela, search. Wyrzucam wszystko oprócz piętnastki i ósemki.
Piętnastkę mam ze sobą. Przejdę na S M S-a, przejdę na H S D. Jak daleko jest ten wróg? No sześćdziesiąt mil, bo to jest zakres sześćdziesięciu mil. Teraz jak będzie tutaj, to będzie czterdzieści mil ode mnie, jak będzie tutaj, będzie dwadzieścia mil, bo to jest co jedną trzecią. Gdybym kliknął centralnie, to to jest czterdzieści mil, to jest będzie połowa, czyli dwadzieścia mil. Czyli to jest osiemdziesiąt, i tak dalej. Można sobie to dosyć szybko wykalkulować. Dobra, co mój H T S Harm widzi? Widzi trójkę, trójkę, T P, ósemkę widzi tutaj. Polecimy na tą ósemkę. Kadielo, dzięki za obserwację. Ósemka mnie spajkuje. E, dziobek w jej kierunku. Harm teraz, zobaczcie, jest osiem T. T to znaczy targeting. Tracking, przepraszam, targeting, tracking. Teraz jeżeli ten um, prostokąt się pali, to znaczy, że harm jest w zasięgu. Myślałem, że tory się obudziły, nie. Ok, F sześć, to nie są moje pociski, to są Hellfire'y, to są kasetowce, to jest mój harm. Dopiero teraz wyłączył silniki, zobaczcie, jak długo leciał na silnikach. Pięknie harm, no po prostu idealnie w drzewo. Na pewno wiewiórka jest zadowolona, że zginęła. Te harmy działają głupio.
Magic two one, pop-up group
siedemnaście trzy jeden pięć minus dwa stopnie, czyli tu siedemnaście mil, pięćset stóp, śmigłowiec.
at
E, missile override, czterdzieści mil, widzę gnoja na tym, oznaczam sobie go T M S do góry, teraz jest, będzie na H M S-ie widoczny, jest tutaj, to jest wrogi śmigłowiec, ściągniemy go, oczywiście ściągnę go za pomocą, <laughs> tu kasetówki wybuchają, ściągnę go za pomocą AMRAAMu. Dobra, boresight mode. Uh, boresight mode? Nie mogę wejść w boresight mode? Nie mogę, bo jestem w tym. Boresight mode. Vertical scan, boresight mode. No! Jest lock.
Magic two one,
dziewięć mil? Tak daleko?
four fifty at
Nie wierzę, że on tak daleko poleciał. No ale to jest jedyny tylko koleś. F dziesięć? Nikogo tam nie ma. To jest wrogi śmigłowiec. AMRAAM z sześciu mil.
Magic two one, passing waypoint two
I ten koleś leci dziobem do mnie. Zobaczcie, jak on wymanewruje. Ciekawe, czy wymanewruje Amramu.
Magic two one, on station at Volt one five eight for eighty at twenty-five thousand.
Teraz mnie noczuje. Drugi.
Ty gnoju. Paliwo? No i skończyliśmy zabawę. Absolutny kretynizm. Hydrazyna. Dopalacz. Nie, jesteśmy dobrze. Nie spada paliwo. Myślałem, że spada paliwo. Jeżeli by spadało, to znaczy, że kończymy zabawę, ale nie przebił nas. Tylko dlaczego on tak dziwnie pokazuje? Aft, left. O kurde, wreszcie to z tego wymodelowali? <gasps> Wymodowali, że jak dostanę w skrzydła, to wyrzuci w ten skrzydłowe baki? Internal wing? Tak, zobaczcie, w skrzydłach nic nie mam, jesteśmy tylko we wnętrzu. <gasps> Prosto w piach. Sp- Panie Filip, backflip, sorry. Spróbuj to zrobić samodzielnie. Absolutnie nie będziesz w stanie. Dla botów zwykła kromka chleba do zjedzenia. Jest tak głupie w D C S-ie, że ja pierdziu. Dobra, mawów się pozbyłem, harmów się pozbyłem. Mam tylko dwa mawy, wystrzelimy jeszcze w gości. Cześć, Giereku. Jak daleko jest ten wróg? Otóż jest mniej niż czterdzieści mil, możemy po niego polecieć. I widzę na datalinku jeszcze jednego czerwonego. Spróbuję go oznaczyć. A wiecie, dlaczego wystrzeliwałem... Jest drugi e, śmigłowiec. Wiesz, dlaczego wystrzeliwałem e, Amramy nawet z takiego bliska, wiedząc, że raczej ten Amram go nie kliknie? Dlatego, że powoduje, że ten śmigłowiec musi uciekać ode mnie, więc on będzie manewrował, więc nie ustawi dziobu w moim kierunku, więc nie będzie we mnie strzelał. Pomimo tego, że to zrobiłem, koleś tak się obrócił i mnie zaatakował. <laughs> Tally Bandits, tally oznacza, że widzisz coś. I widzisz coś wrogiego, bo jest jeszcze visual, to oznacza, że widzisz swoje jednostki, a tally oznacza, że widzisz wrogą jednostkę. Teraz ten koleś zniknął z datalinku, ale ja go widzę cały czas. A bandits? No bandits, bandyta. Czyli wrogi, wroga jednostka latająca. Dobra, teraz Amram powinien sobie pos, poradzić z nim. Eee, dogfight mode, boresight.
Czyli kieruję całą moc radarów w bardzo mały punkt. Jest lock. Tylko widzę, że ktoś się zbliża tutaj z prawej strony, więc nie strzelam. Tu jest um, piętnastka. Nie strzelam w niego. <laughs> Zdążę go działka ściągnąć? Nie zdążę. Ale on żyje! Co za chamstwo. Popraw mu. E, kasetówki. Power. Uh! Mój kill. <laughs> E, missile override. Gdzie jesteś? Na dziesięciu tysiącach stóp. Zalokować cię. Manewruję, bo mnie triple A nawala. Wyżej głowicę. Lock. Dawaj go locka. Lokuj go. Radar jest lock. W dół. Fox trzy. Z siedmiu mil. Masz jeszcze jednego, bo i tak wracam do domu. Drugi Fox trzy. Pięknie. Iha! Flary. Dopalacz wyłączyć. Splash. I splash. E, jeden pilot powiedział, że... No dobra, ja muszę coś innego powiedzieć. W ciągu dziesięciu minut było więcej akcji niż przez trzy godziny streamu, nie? <laughs> Steer point pierwszy, wracamy do bazy. O. <laughs> O. Prawie się rozpłakałem. No dobra. Prawdziwy pilot powiedział, że w Kosowie, w momencie kiedy oni strzelali Amramami, strzelali zazwyczaj dwoma, dlatego że jeden Amram może mieć błąd, jeden może nie trafić, a dwa zwiększają szanse na atak. Wraca bez skrzydła w piętnastce. Nice. Where are you? Ja niestety nie mogę z tobą wracać. Nie jesteś widoczny na mapie w ogóle? Ta, bo cię kliknęli tak, że jesteś martwy, ale boty cię nadal... Boty cię nie widzą, mapie cię nie widzą, ale ty latasz. Oni muszą z, to, z tego zrezygnować, bo to jest tak głupie, że ja nie mogę. Dobra, zwiększam bingo na pięć tysięcy pięćset funtów.
Na tysiąc funtów ustawimy. Ok, autopilot. I zrobimy nie heading selection, tylko steering selection. Mam wybrany steer point pierwszy i F szesnaście sama wraca do domu. Teraz jeżeli wejdziecie w steer pointy, czyli return steer pointy, tu macie manual. E, jak kliknę w dół i kliknę zero, mam auto. Co się teraz stanie, to F szesnaście doleci do steer pointu pierwszego lub tego, który mam wybrany i automatycznie zmieni na steer point drugi i będzie lecieć automatycznie do steer pointu drugiego. Czyli ono może lecieć w kolejności do każdego kolejnego waypointu po prostu samodzielnie. Cichy, gdzie jesteś? Już lądujesz, lądujesz, czy... Ta. Um. Ale masz crossa pięknego. Czemu ja cię nie mogę złapać? Jejku, jak to cudownie wygląda. Jeszcze słychać C N C. Zero? Jest. Okej, zoom. Nie, nie ciebie złapałem. Aaaa! <laughs> Panie Cichy, absolutnie piękna akcja. Ale zobaczcie, że jak już wytracił prędkość do lądowania, ja podejrzewam, że wpadł turbulencję tego gościa. To jest był Jeff, jak się nie mylę. To, to, nie, to nie był problem samolotu, to były turbulencje. Ale zdążył się katapultować. Absolutnie cudowna akcja, panie Cichy. dziesięć na dziesięć. dziesięć na dziesięć. <laughs> A szybko się zestarza. No dobra. Master Arm wyłączyć, Tripper to ground wyłączyć, wytrymować delikatny samolot. Ale to były turbulencje, nie? Że cię szarpnęło. No, nic innego nie mogło być. Dobra, zobaczcie, jak jesteśmy wysoko, a lądować... Nie, nie, ja pierwszy wyląduję. A lądowisko mamy tutaj. Dobra, jedziemy. Bo tam F piętnaście podchodzi do lądowania, ja chcę być pierwszy. Nie wiem, gdzie on jest. Zoomuję. Jest przed nami gdzieś tutaj. Dlaczego lecisz aż tak szybko? Zobaczymy. <laughs> Ale to musiały być turbulencje, nie? No nic innego. Dobra, sześćset węzłów to dosyć dużo. Nawrót. Bieg jałowy. Okej. Wyrwać go.
Tak, dlatego, że zrobię career breaka. <laughs> Dalej szesnastka. Gaz. Podwozie. Hamulce aerodynamiczne. Flara. Siedzimy. Trzymać nos. Springfield, sorry. Ale Springfield też ląduje. Nice. Pięknie, hamulce. Ja muszę wziąć niestety nową, e, e, nową jednostkę, bo ta jest e, zmęczona trochę.